Zapowiada się udany dzień. Zaraz się rozkręcę. Przełożyłem wkładki z drugich butów do tych, w których biegnę, czyli mam podwójne wkładki, ponieważ amortyzacja no już na pewno nie działa, nie ma jej i to trochę wpływa na zmęczenie nóg po asfalcie. No zobaczymy. W każdym razie było śniadanko, fajne miejsce, noclegi, karczma u Lecha. Także dostałem śniadanie, kawusie i przede wszystkim kciuki na drogę. A to najważniejsze, jak mi dobrze ludzie dobrze życzą i trzymają kciuki za to, żeby się powiodło. Tam granica państwa polskiego z Ukrainą. Widać tabliczkę w oddali. Także no dzisiaj zmęczony, bo wczoraj kolacji nie miałem w zasadzie. Na szczęście było śniadanko, no ale godzina 15 i przydałoby się jakiś ciepły posiłek i kawa, żeby się wzmocnić na dalszą drogę. No. Dobrze, że zadzwoniłem, bo się okazało, że nie tak jak w internecie do 19, tylko jest otwarte do 15, a że już jest po 15, no to nie ma obiadu. No i taka kiepska sprawa, że do następnych knajpek mam 17 km. A ostatni raz ciepły posiłek jadłem dokładnie 24 godziny temu, czyli obiad wczoraj, bo kolacji nie było. No. Jakoś dotrę. Trzymajcie te kciuki, trzymajcie. Za wiele dzisiaj niestety nie ponagrywałem, no bo jak drzemię w lesie, no to nie ma kto nagrać. Lekko od bandy do bandy dzisiaj, bo ostatni posiłek ciepły jadłem 25 godzin temu, więc kiepsko. No i dzisiaj kilometraż wyjdzie słabiutki, bo może 50 dociągnę, bo też muszę dotrzeć do miejscowości, w której mam noclegi.
Bo dalej po ciemku, w nocy osłabiony, bez jedzenia, niestety się nie mogę zapuścić. Jeszcze nie teraz. Zostawiam to na moment, kiedy będzie już bliżej mety.